Nie, to się nie sprawdziło. Zmieniłem skin. No i niestety okazało się, że jednak jestem nadal niewinnym. Czyli nic nowego. No, jak ja mam tu szlifować swoje umiejętności? A zresztą. Jak ja mam tu szlifować? O, proszę.
Uuu, szybko poszło, <laughs> biedny Evron.
To tak, bardzo zgasło światło, więc niewiele było widać. W sumie pojawił mi się po prostu notka, że ciało jest do zgłoszenia i to było przy O2. Nie wiem, czy bezpośrednio przy O2, czy w tunelu. Natomiast ciekawa sprawa, bo przeze mnie, zanim ja tam dobiegłem, przebiegł Advice i chyba Flotar przebiegł.
Tak, zgadza się.
I dziwię się, że ja do nich za nimi pobiegłem i ja dopiero zgłosiłem ciało. Oni jakby przede mną przebiegli, a ja za nimi przebiegłem i nikt z nich nie zgłosił ciała, tylko ja zgłosiłem.
Może chłop chciał się
Nie widziałem kompletnie ciała.
Więc albo ktoś z nich walnął, albo na przykład dwóch jest zdrajców, albo ktoś z nich jest nieogarem, albo jest jeden z nich zdrajca. W każdym razie Advice i Flotar bardzo mi śmierdzą.
Adwisek, większość ludzi w wieku 18 lat pije swój pierwszy alkohol albo pali pierwszego papierosa, a ty mordujesz pierwszego człowieka i to jeszcze swojego przyjaciela Evrona. Piąteczka dla ciebie, Izak 5.
Nie zrobiłem tego, nie zrobiłem tego.
Izak 5.
Ja uciekałem przed Bladim, bo I zgasło światło.
Jak uciekałeś? Oj byczku, oj byczku.
Jestem na samym dole, prawy dolny róg jestem aktualnie.
Oj byczku.
Dobra, a ktoś to potwierdzi, Advice?
No, to sam byłem, no to uciekałem w dół.
Jeszcze Flotar, a co ty robiłeś? Bo ty biegłeś razem z Advice'em w sumie.
Tak, poszedłem zrobić misję z liściami, tam chyba 6 liści.
I nie zauważyłeś, że ciało leży tam?
Nie, szczerze nie zwróciłem uwagi. Światło zgasło, ja po prostu przebiegłem i mówię, idę robić misję i tyle. Nie mam nic na swoje usprawiedliwienie.
Mnie nie było nawet na O2.
No i dziwne jest, bo Flotar zazwyczaj umiera jako pierwsza, teraz nie umarł.
Słuchajcie, a teraz
Evron.
No ja mówię, no bo po prostu Syndrom sztokholmski mu się odwołał i po prostu chciał się ubezwłasnowolnić i zamordował.
Słuchajcie, a ja mam takie pytanko.
Uuu, ciężko, ciężko.
Słuchajcie, ja powiem tak, może kontrowersyjnie, może nie. Troszeczkę jest to kill w pierwszej sekundzie, gdzie jest ciężko cokolwiek orzec.
Co?
Pytanie mam, może głupie, może mądre.
Advice, jakie robiłeś zadania w tej rundzie?
Ja?
No.
Ja zrobiłem na początku tylko te wyrzucanie śmieci, a potem pobiegłem na dół i światło zgasło i biegłem do tego.
I gdzie biegłeś?
Na sam dół do... żeby światło naprawić.
Przez Shieldsy, tak?
Tak.
I nie zauważyłeś, że ciało tam gdzieś leży po drodze?
Ale ja jestem czysty, na pewno to jest
Światło zgasło,
A gdzie skończyłeś rundę?
Ciemno, więc ten.
To powiem tak, ja uważam, jestem przekonany, że chociaż jedna osoba, albo Flotar, albo Advice jest zdrajcą. Chociaż jedna osoba z nich jest zdrajcą.
Ja jestem czysty.
Ale to jest
Jestem przekonany, że ktoś z nich musiał, to zabić.
Flotar potwierdza.
To jest dobre myślenie.
Jestem przekonany, że ktoś, jedna z tych osób jest zdrajcą.
Advice powiedział, że to nie on, więc ja bym mu wierzył. No to...
Mam biały nick.
Flotar?
Biały nick, okej.
Biały nick. A kto ma czerwony?
PPG.
Flotar pewnie, bo jest czerwony.
O!
Okej.
Powiem tak.
Ale no nie jestem, nie jestem.
Działo wystrzeliło, no cóż mogę powiedzieć.
<laughs> Ale to może nie być głupi trop, to może nie być głupi trop.
No wiesz co, Zacha.
Ja chcę ciemnozielony skin.
Ja bym fioletowy chciał.
Ja niebieski poproszę.
Ja bym chciał w totkę wygrać.
A ja lubię być minionkiem.
Dobra, doszło do karygodnej zbrodni, jak sami zresztą widzicie. A i zróbmy, jak już tu jesteśmy, to jest w ogóle strategiczne, żeby zrobić zadanie w elektryku, bo one są bardzo niebezpieczne. I dobrze o tym wiemy, jest i cooldown przez chwilę. Zadania w elektryku są moim zdaniem jedne z najniebezpieczniejszych zadań. No. Advice i Flotar wbijają. <laughs> Mam nadzieję, że nikt nie wyjdzie teraz z wentów, żeby mnie zarąbać! Podczas skanowanka, bo byłoby mi bardzo przykro, gdyby teraz ktoś wyszedł z wentów i by mnie zarąbał. Dziękuję. Pozdrawiam 600. <laughs> Łapiecie, że Mandzio znowu jest zdrajcą? Znowu jest rąbanym zdrajcą. Nie wierzę. Któryś raz z kolei Mandzio jest tym. Po prostu aż mi się wierzyć nie chce. <laughs> Dobra, poskanowanko.
O, szybko było.
Ciało znalezione przy śmieciach na prawo w kafeterii. Wybiegłem z admin rooma i w sumie tyle. Nikogo po drodze nie widziałem, tylko Advice był też ze mną w admin
Potwierdzam, że Flotar nie zrobił self-reporta. Byłem na kamerach, jak widziałem, że Flotar wbiegał właśnie do kafeterii tam w prawo.
Dobra, tak.
Zatem to nie był self-report.
Dobra.
Czyli to nie jest JJayJoker, to nie jest Flotar i to nie jestem ja i nie jestem Adwisek.
A jakie macie? Poczekaj, poczekaj, po kolei, po kolei, bo strasznie dużo osób wykluczyłeś. A pamiętaj, że jest jedno ciało.
Ale chodzi o obecne zabójstwo Bladii.
A, no to obecne tak, no ale ja patrzę na to, globalnie patrzę na to, że są zawsze jest dwóch impostorów, więc jeden się i tak może ukrywać.
Z Adwiskiem.
No to ja byłem z wami wtedy.
No ale to wiesz, wtedy.
To byłeś przez 2 sekundy.
Nie, byłem tam bardzo długo, bo robiłem tam download.
No, download, no to 6 sekund. No to co, Nexe sprzedał się, nie?
No, wszyscy.
Trochę tak.
Szybko poszło.
Powiem tak, jeżeli runda trwa 40 sekund i ktoś...
Ale jesteś przekonany, że to naprawdę on? Że to
Nie. Mówię, kto ewentualnie może zabić. Bo pamiętajcie, każdy ma jakieś alibi, bo każdy gdzieś był, nawet killer. Killer musi gdzieś być, zanim kogoś zabije. I argument, o, byłem w nawigacji, robiłem ściągnięcie plików przez minutową rundę. No, obviously gdzieś musiał być, no nie? Więc to
Zacha, gdzie byłeś?
No dobra, gdzie było ciało?
jest fake.
Dobra,
No to też
Kafeteria na prawo.
Zanim mnie znowu zabijecie za prawdę.
Ja szedłem właśnie z dolnego silnika do góry. W stronę tego, w stronę...
Hunter, gdzie byłeś?
Ja najpierw pobiegłem na śmieci w kafeterii i skończyłem już w storage'u, pobiegłem po prawej stronie, biegałem z Evronem i z kimś jeszcze.
Widziałem go jak wyrzucał śmieci na dole.
Janek, gdzie byłeś?
Najpierw byłem na broni, strzelałem do meteorów, potem poszedłem do komunikacji zrobić tą...
A wiesz, że na tych meteorytach niewinne istotki strzelały? Zamordowałeś, Janek Wrzostek, wszystkie.
Nie, nieprawda.
RODO.
A ty kogo widziałeś, Mandzio, na kamerach?
Widziałem Adwiska i widziałem tylko Flotara. Flotara, że w tej kafeterii pobiegł i
Widziałeś Adwiska i Flotara.
A w adminowym Adwisek siedział.
Mhm.
Zajmował się administracją.
To ciekawe, bo latałem z nim krok w krok.
No właśnie.
No ale co, nie byliście w administracyjnym razem Evron?
No byliśmy.
Mówię pod koniec rundy. Ja Ja w ostatnie 4 sekundy przed zgłoszeniem ciała byłem na kamerach, nie przez cały czas, przecież widzieliście, że się nie świeciło.
Pod koniec rundy, tak.
Od kiedy zaczęło się świecić, to ja byłem.
A Bladii coś?
Ja do Medbaya pobiegłem, w lewo, zacząłem od Medbaya i w lewo biegłem.
I później się wróciłeś, tak? Żeby zabić?
Nie, nigdzie się nie wracałem, nigdzie się nie wracałem.
Ale to jeszcze...
Mandzio, patrzyłeś kamery, widziałeś Bladiego?
Nie widziałem Bladiego.
No to w takim razie, no powinieneś go widzieć na kamerach, skoro
W 4 ostatnich sekundach, ja w 4 ostatnich sekundach byłem na kamerach.
Dobra, no.
To nie było tak, że ja siedziałem na tych kamerach i niczym sąsiadkę notowałem, nie, 4 ostatnie sekundy.
Nexe i Bladii capi imo, ale to delikatny odór jest.
Ok.
Nieświeżego oddechu.
Może się umyją.
Możliwe, zobaczymy.
Nic nie powiedziałem w tej rundzie i od razu jest, że capie. Strasznie, co nie? Dobra, och, taktycznie byłoby ten. Dobra, no, taktycznie chodźmy se z jakimś gałganem, żeby jakieś alibi budować. I tyle.
Halo, halo. Dzień dobry.
To Janeczek zgłosił, no proszę bardzo.
Tak, schodziłem sobie tam od dołu od magazynu, bo wcześniej byłem w komsach. Wchodzę sobie do admina i w adminie leży Hunter przy kabelkach.
Jedyne dwie osoby, jakie widziałem w administracyjnym, ale to na początku rundy i dawno wybiegły, to był Adwisek i Evron, zatem to nie są oni. Oni nie wracali tam.
Poczekaj, a mniej więcej jak długo od początku?
Gdzieś, nie wiem, na samym początku się zamknęły drzwi w kafeterii, poczekałem wtedy na Bladiego i Bladii był z kimś.
Ja z Flotarem biegałem,
Ze mną. No.
Flotarem.
Ja mam do ciebie, Flotar, też jedno pytanko.
Jasne.
Powiedz mi, bo...
I wtedy, ale poczekaj, Bladii, bo skończę.
No dobra, no.
Wtedy poszliśmy, ja zrobiłem zadania na lewo w reaktorze, poszedłem na kamery, no to było gdzieś w środku rundy tej, ja bym miał określić.
Okej. Dobra.
Sam byłeś czy z kim wtedy?
Na kamerach?
Przepraszam,
Na kamerach byłem sam. I widziałem, że Bladii pobiegł z że Flotar pobiegł w dół, Bladii pobiegł na lewo zrobić jakieś zadanie w reaktorze i pobiegł za Flotarem później. I to jest jedyne, co widziałem na tych kamerach, z takich ciekawych rzeczy.
Ja mam jedno pytanie do Flotara. Flotar, jakie ty zadanka robiłeś tam?
Mhm.
Bo ty byłeś przy tym silniku, co tam robiłeś?
Chyba napełnianie kanistra? Coś takiego jest?
Napełnianie kanistry, ale miałeś go już napełnionego wcześniej, tak?
Tak. Wiesz co, ja w tej rundzie chyba ze 3 razy latałem z kanistrami. Przez 90%.
Bo ty jakby na początku rundy od razu pobiegłeś w lewo i po prostu zastanawiałem się, że wiesz, bo tam trzeba na początku napełnić ten kanister, żeby potem zalać ten silnik.
Tak. Zgadza się, mówię, ja chyba ze 3 razy w tej
No.
Nie no, tylko nie zalać silnik, bak, ale silnik to
rundzie latałem z tym.
No tak, w sensie bak.
nie zalać, bo nie odpali.
No.
Tak czy siak, wydaje
<laughs>
Co ty, Bladii, kombinujesz?
mi się...
Amator.
Nie no, ty chcesz silnik zalewać, przecież to sabotaż będzie.
Powiem tak.
Tak czy siak, ja biegałem przy... No dobra, no mów.
No dawaj, Evron.
A ty, Zacha, co robiłeś jeszcze raz?
Ja nie mówiłem, co robiłem.
Zacha pod sam koniec rundy, jeżeli tutaj...
No powiedz.
A niech Zacha powie, co robi.
Ja robiłem strzelanie do rakiet. Potem leciałem w stronę komsów.
Ktoś cię widział?
Tak, ty z Adwiskiem.
Rzeczywiście!
No, ktoś nie widział. Widziałem, jak razem siedzieliście, tak?
Okej. Kwestia jest taka, że tutaj, w tym meczu, każdy jest ogarem. Może oprócz Janeczka, nie wiem, czy Janeczek jest ogarem, bo jeszcze nie grałem.
Dzięki.
Ale tutaj, wiecie, kwestia jest taka, że tutaj szybkie jakieś wędkile, coś tam, każdy może być tak naprawdę wszędzie. Ciężko jest ogarnąć kto. Mi capił Nexe, ale Nexe nie żyje. Troszeczkę capi Mandzio, ponieważ jest na Smurfie, ale to jeszcze oczywiście nie jest dowód. Nie capi Adwisek i chyba nie capi Janeczek, co oznacza, że mamy Flotara i Bladiego.
Mi się, to tak, to tak, generalnie ja patrzyłem, no bo teraz to może brzmi tak, że się tłumaczy, co nie?
Adwis, na kogo zagłosowałeś?
Że chodziłem z Flotarem, ale no i...
Ale o tak, głosujemy na Flotara, bo tak.
Czemu w ogóle? A dlaczego tak?
Czemu?
Nie, Flotar...
Co to za speedrunning głosowania na Flotara?
No to też teraz, Flotar jest, nie, ja uważam, że Flotar jest
Okej, jeju.
Speedrun skipa, no bo...
niewinny i też uważam, że raczej to nie jest Mandzio, ponieważ drzwi się nie zamykają za bardzo w tej rundzie, przynajmniej ja tego nie zwróciłem uwagi, a Mandzio lubi taką taktykę na drzwi.
No tak, bo ja to zawsze przecież robię, no tak.
<laughs> Zwykły dzień impostora Bladeusza. Impostor Bladeusz. Impostor Bladeusz. Impostor. Impostor, impostor. Taktycznie będzie pierwszą osobę zabić, co nie? Bo nie zdążę naprawić światła. Oj, nie zdążę, nie dam rady. <laughs> Flotara nie, bo jest bardzo podejrzany. Gdzie oni wszyscy pobiegli?
Cześć, ja zgłosiłem.
Co się stało?
Ja chciałbym ustalić kilka faktów. Kto był teraz w elektryku? Na świetle?
Ja,
JJ, Bladii, nie, Bladii, Zaha, Adwisek, ja. Bladii, Zaha, Adwisek,
Okej, kto pierwszy wbiegł do elektryka?
Ja potem wszedłem, jak wychodziliście.
Ja i Advice. A Janeczek chyba jeszcze był.
Bladii, potwierdzisz to?
Nie wiem, bo przecież było ciemno, to nie widziałem. Ja wbiegałem i wy już tam byliście.
Ponieważ ja z Janeczkiem byliśmy w adminie i jestem przekonany, że ktoś z security poleciał ventem do elektryka, więc wydaje mi się, bo patrzyłem dokładnie, jaki mieli tam movement i tam wleciał jakiś wencik, słuchajcie. Z security na elektryka i wtedy akurat zgasło światło.
Więc wydaje mi się, że tam mógł być jakiś sabotażysta. No znaczy, nie jestem w 100%, chcę tylko, jakby nie chcę tutaj rzucać tych żadnych...
Myślę, że bardzo
ja po prostu tylko informacyjnie mówię, tak? Jakby nie chcę tutaj absolutnie na nikogo zrzucać, tak?
W takim razie, idąc tropem Zachy, jeżeli miałby rację, to ewentualnie kto capi, to Bladii Janeczek. Ale to jest spekulacja, czy tak w ogóle było.
Nie, Evron, a czemu Janeczek uważasz?
Bo też tam był.
Nie, ja doszedłem.
Ale co to w ogóle, jak człowiek biegnie naprawić światło, to od razu jest podejrzany?
jak światła naprawione były.
Nie, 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 mówię, że jeżeli Zacha miałby rację, że tam już killer czekał, ale...
A Adwisek, dlaczego zagłosowałeś na Flotara w tamtej rundzie w ostatniej sekundzie, tak żebyśmy się wszyscy na niego trochę zrzucili?
No właśnie.
W sensie ja to
Powiem tak.
No bo taki ja nie widziałem go przez całą rundę, no i...
No ja
Adwisek też ciebie nie widziałem przez całą rundę, wiesz?
Panowie, nie, jeżeli chodzi o tego przetrzymańca, to przepraszam, on po prostu jest głupi, ale ja za nim latam całą rundę.
Wiesz,
Więc no nie jest niestety. Chciałbym, żeby był, bo chciałbym go wyeliminować, ale no <laughs> przylepił się jak taka lepka. no i lata,
Okej, dobrze, Evron, ja chciałbym ci powiedzieć, że co do Janeczka się mylisz, ponieważ Janeczek był ze mną w adminie i razem biegliśmy za rączkę do elektryka.
Jedynym Stinky Cheese'em może być Bladii, ale mówię od razu, że może być.
Ja nie chcę też wam nic mówić.
Ale Evron, ale poczekaj, czekaj, to teraz Evron, bo ja widzę, że cały czas przerzucasz jakieś oskarżenia.
No właśnie, jesteś strasznie agresywny tak naprawdę.
Teraz na Bladiego.
Tak, jesteś strasznie agresywny, cały czas rzucasz ten. A nie chcę wam też nic mówić, ale nikt nie został zabity w tej rundzie.
Adwisek i Evron biegają trochę jak dwie psie
Nikt nie został w tej rundzie.
No, tak jakby właśnie i kryją siebie nawzajem.
Słuchajcie.
Trochę tak.
Ja tylko ja nacisnąłem przycisk. Ja dla mnie wszystko jest w porządku.
No, ale Adwisek
Zacha powiedział, że mógł być killer już w elektryku i ja dopełniłem jego teorię, że skoro killer mógł być w elektryku, to wymieniłem osoby, które już tam były w elektryku, zanim ja z Adwiskiem przyszedłem. Ale ja nie mówię, że to są killerzy. Ja tylko dopełniłem teorię Zachy. Dla mnie to jest skip. Ja nikogo nie atakuję, tylko uzupełniłem, kto był w elektryku. Bo skoro Zacha mówi, że w elektryku jest killer, no to nie mógł to być JJayJoker, którego tam nie było, prawda? Albo Flotar. Więc tylko uzupełniłem. Don't be mad. Don't be mad.
Okej.
Agresywnie, kurde, trzeba, strasznie agresywni są, niedobrze. Nie wiem, chyba może pójdziemy z Mandziem i spróbujemy jakiegoś double killa taktycznego zrobić, bo niebezpiecznie się zaczęło robić. Ciężka sprawa, powiem wam. No. Ktoś był na kamerach, ajajaj.
W kafeterii, nie mam pojęcia, nie widziałem ciała, miałem tylko przycisk do zgłoszenia.
Szkoda, że nie widziałem, bo to dużo pomogło
Panowie,
Prawa część.
pewnie.
W takim razie
Ale to musiał ktoś być z górnego silnika.
Okej, panowie, w takim razie jest to albo Adwisek.
Z lewej strony.
To jest pierwsza runda, w której on się ode mnie odlepił. I teraz uwaga, zanim będziecie mad. Więc ogólnie było mało fragów, prawda? Możemy się zgodzić. Mało fragów.
No tak, tak, było dosyć tak, no.
Więc możemy uzgodnić, że jeden killer robi sobie takie alibi, że ja pierdzielę. Takie całorundowe, no nie? I teraz pierwsza runda jest, w której Adwiska ze mnie...
No chyba, że go jakimś... A wywaliliśmy kogokolwiek w tej grze, czy nie?
No dobra.
Nie wywaliliśmy chyba nikogo.
Nie.
Nie.
Nie, ale już
Ej,
Nie.
było dużo przerw, zawsze był jeden frag, no nie?
przepraszam, przepraszam.
No.
Ja tu przerwę, bo ciało zostało znalezione w kafeterii, tak?
Tak.
Ja idących w stronę kafeterii widziałem Mandzia i Bladiego, a potem na kamerach widziałem, jak wychodzili z drugiej strony.
Tak. Fakty. To miałem powiedzieć. Więc albo to jest Adwisek, który pierwszy raz się ode mnie odłączył i kogoś zabił, albo JJayJoker i Bladii, bo ja wszedłem na kamery, na których już był Janeczek i z góry, z działka na dół biegł JJayJoker i Bladii, trzymając się za rączki. I teraz tak, albo schodzili zaraz po fragu, albo po prostu byli na działku i jakimś cudem ominęli, co jest dosyć dziwne.
Tak, kto gdzie teraz?
Zostaje...
Bo ja siedziałem na admin
Dobra, to ja
Albo
roomie i...
powiem, co...
to jest self-report Flotara, bo tak, ja i Janeczek kamery, Flotar zreportował ciało, Adwiska
Dobra.
Zgadza się.
nikogo nigdzie nie widział, a JJayJoker i Bladii szli na dół z miejsca zbrodni. Więc albo...
Siedziałem na admin roomie i widziałem w kafeterii trzy osoby. Przed zgonem.
Ja powiem, co ja musiałem zrobić. Ja przebiegłem na górze po kafeterii, Bladii za mną biegł, nikogo po drodze nie zauważyłem. Musiałem zrobić tego switcha, co miałem po prawej stronie. Bladii chyba skończył wszystkie zadania, bo zaczął za mną biegać przez całą tą rundę.
Tak. Ja po prostu ufam Mandziowi, dlatego że wiem, że to nie jest Mandzio i dlatego się go trzymałem. Natomiast po pierwsze, po drugie też, jakby Mandzio był, to po pierwsze ta runda nie trwałaby tak długo. Jest i pojedyncze kile są robione, a wydaje mi się, że...
Nie musisz mnie, Bladii, bronić, naprawdę.
No dobra, tak tylko rzucam. No nie, nie!
Bo to jest jeden kill, to nie jest double kill, to nie są dwie osoby, tylko to jest jeden kill.
Mhm.
Flotar?
Zatem możesz za mną lecieć, żeby alibi sobie zrobić.
Słucham?
Teraz, że nie masz zadań i to jest dla ciebie wygodne.
Jeszcze raz, Flotar, powiedz wszystko, co powiedziałeś do tej pory.
Znalazłem ciało gdzieś po prawej stronie. Niestety nie mam pojęcia gdzie. Nawet się przebiegłem i tak jakby to zniknęło.
Okej.
Przez większość tej rundy siedziałem w admin roomie i obserwowałem, co się
I
Czy jesteś
dzieje.
co tam było?
w stanie gdziekolwiek określić było to ciało?
Czekaj, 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 czekaj. Mów, mów. Co było w tym admin roomie?
Prawy róg gdzieś.
Co było w tym admin roomie?
<laughs> Ja obserwujący innych przez kamery. Ale widziałem przed właśnie znalezieniem ciała, że były trzy osoby w kafeterii, dwie gdzieś były na prawo, nie wiem, czy to jest tlen, czy tam jeszcze bardziej na prawo. Jedna chyba była na kamerach siedziała.
Dobra, w takim razie ja gambluję JJayJoker i Bladii. Ja głosuję na JJ. To mógł być double, to mógł być kill.
Co? O taki gamble na koniec? Nie no, kolejne spotkanie, kolejne spotkanie, a nie,
Ja też w takim razie to robię.
Trzy osoby w kafeterii i jest jeden
Boże.
I
frag w kafeterii i dwie osoby
Może być self-report.
Evron
odbiegały.
I na 100% były.
oczywiście w ostatnie sekundy ten.
Nikt nie widział, a czy ktoś może potwierdzić Flotara?
Ale zbierałem... To nie jest strzał.
Evron, musimy potwierdzić. Był.
Nie, to nie był strzał.
O, ładnie, ładnie.
Jezu, To było tak!
Nie! O nie!
O kurde, jaki stres!
zauważyłem, że zabijacie.
Jaki stres!
Wybiegłem wam z zasięgu i chciałem uciec.
No, ojeju.
Chciałem spierdzielać naokoło.
To był
Zaczyna się, ludzie, którzy umarli i wiedzą, kto jest killerem, mają ducha i latają po całej mapie.
Wiedziałem, kto jest killerem, zanim umarłem.
Ale to było obvious!
Wiedziałem, kto jest killerem, zanim umarłem.
To naciskaj guzik i go zgłoś, S!